W sumie to wezmę rower może, bo... Tylko nie wiem, dlaczego nie mogę na niego wsiąść.
No. Taki mem, że możesz używać, używać słowa, no ja bym powiedział, ale nie mogę.
Nie wiem, co się dzieje z tą grą.
Ale?
No ja nie mogę się ruszyć teraz w ogóle.
A czekaj, ja wsiądę. Zobaczę.
Kamera mi się zacięła, w ogóle nie mogę siąść.
No patrzę w ogóle jakoś ta lampa jakaś dziwna jest. Czy za to jest jakiś worek?
Nie wiem, nie mogę nic w ogóle zrobić.
Coś słyszałem. A, tu jesteś.
Boję się wsiadać na ten rower. Dobra, żyję.
A. Aha, no ciekawe.
Co?
Rower sam jeździ. <laughs> No, sam rower normalnie. Harry Potter. No nie. Bo mnie, ty stoisz w ogóle na tym, a rower jeździ. A weź siądź z rowera. O, a jak cię przeteleportowało. O, teraz dobrze się wczytało. Dobre to było.
O, w mordę. Wbiłem się w jakieś cegły rowerem i sześćdziesiąt siedem procent.
No, w domu są te.
Albo ten na prawo. Ceglany.
Wiesz co, obojętnie, trzeba przelutować.
To jest zombiak. Na dwa.
W ceglanym może być większe bogactwo.
No to chodźmy do ceglanego. <laughs> O, serio.
Mm. Na dobitkę dostał. Wszystkie domy rabować. A kiedyś to było łatwiej, a popatrzył teraz to nie jest tak łatwo domek obrabować.
No to piwnica jest.
O, tak.
Jakaś. Dobra, jak tu się wbić jakoś? Ogarnieć, o, serio. Jak tu stać?
Właścicielka przyszła. <laughs>
<laughs> Baguje się.
No, później nagle się tempo równa, nie?
Ty w szafie!
W szafie się ty gada.
Tam jeszcze siedzą. O, wyszła babka. Nie wiem, co oni tam robili w tej szafie i nie chcę wiedzieć. Zwłaszcza, że ten nie ma koszuli.
<laughs> I tam ma fajne cycki.
Ty za nami jeszcze idzie.
Dobra. W sumie przed lutowaniem to najlepiej by wszystkie zombie wywołać, żeby się nie obciążyć za bardzo, zanim ten przyjdzie co do czego. O kurde!
No co? O!
Otworzyłem szafę, a tam mi od razu zombiak walnął. Panie. Zawału można dostać.
Aha.
Ty, w ogóle jeden przed drzwiami był.
No patrz. Aha, strzała się rozwaliła.
Co tam?
Serio? Jak strzeliłem w tą minę. Chyba, że shotguna przywalę.
To spróbuj. Tylko uważaj, żeby się nie zabił.
I'm okay.
O kurde. Uważaj, bo pod, pod tobą są trzy zombie.
Pennywise.
Cztery. Pięć.
O!
Co?
Pięć. Yy, panie.
I wszystkie takie same.
Musiałem. O, lód jeszcze.
Dobra. Trzy tysiące expa.
Musiałem, bo normalnie by mnie... O, i się zwróciły naboje, bo były w paczce. Schemat dla scope. O, save zrobiony tu.
Ty, tu jeszcze piwnica jest.
Czekaj, coś idzie. O, a, a, panie, ratuj. Muszę shotguna użyć. To znowu taka horda żołnierzy.
O kurde. Skąd oni tu się wzięli?
O, się.
Dobra, żołnierz nie żyje. Nie, on żyje cały czas. O, teraz nie żyje.
No, żołnierza uwalić to jest ciężko. Ty ja wszystkie naboje shotguna wywaliłem.
Żyjesz?
Żyję, żyję. Taka ładna aktorka jest.
Skąd on tu się wziął w ogóle?
Ale co jakieś, mówię ten, bo głupie błędy ma, to jakieś niezgodności z fabułą czy z czym? Głupie błędy.
Mordę. Już się zaczyna.
O! To jest shipping crate. O Boże, muszę naprawić, bo nie dam rady. A, nie mam czym naprawić się. Ja pierdzielę. Nie no, nie wiem czym.
Znowu z dworu jakiś zombiak idzie.
Ty siekierki musiałem, bo tu znalazłem ten, ale to chyba z jedzeniem to jest aby dwie skrzynki zasilowane.
W mordę, co tu się dzieje?
Ja nie mogę zrobić.
Chodź ze mną. Coś ci pokażę.
O Jezu, gdzie ty jesteś tu?
Bo to już jest normalnie bez do przesady.
Przesada.
Zobacz, jaka grupa tych samych.
Ja pierdzielę.
Zlutuję samochód w międzyczasie. O, naboje. Coś jakby się zbagowało. Jaki jump zrobił, ty.
No. Oj, tam z zewnątrz już się coś widzę.
O, jest tak widać. Dobrze, niech wychodzi, się pokaleczy trochę.
I tutaj coś jeszcze. No Boże! No nie ogłuszył mnie! Help!
I... O, nie mam staminy.
A, żeś wskoczył na niego.
<laughs> Ja nie mam staminy, nie miałem. <laughs> No tu już jest.
W tym domu.
Tu jestem w piwnicy.
A, przeskoczyłeś przez ten tunel.
No. O, ja zombiaczki. Dwie.
Mordę, siekierką go chciałem walnąć.
Yy.
Dawaj strzałę.
O, tu jest jakieś. O, stalowych.
Amunicja siedem sześćdziesiąt dwa, zwykłe dziewięć milimetrów, stalowe strzały, stalowe do crossbow, dziewiętnaście stalowych naboi do siedem sześćdziesiąt dwa i siedem stalowych naboi do Magnum. I jeszcze Water Purifier.
O.
Aha, purifies any water consumed while installed in your helmet. Takie ulepszenie, że jak masz to w tym, to możesz brudną wodę pić.
Aha!
Jak masz w tym, w, w czapce to włożone, w, w hełmie.
A, to pewnie ten, ten, ale to można w każdym hełmie, czy trzeba ten, ten kask, co jest na kuchni?
Musi być taki, że możesz ulepszenie włożyć.
A. Ty, już nic tu nie ma.
Zombiaki uwaga.
O, same siebie, a myślałem, że same siebie będą leżały.
Skrzynka amunicji. <laughs>
Co to za skrzynka?
Z amunicją.
A, za amunicję.
Ona się otwiera dziesięć sekund, także broń mnie.
Dobra. Działa padzik, Wojtek. O, ała. Jeszcze sobie palca wego środkowego u nogi hakera.
Aha. Cztery naboje slug do shotgunu.
O. Łopata iron i steel pickaxe i wood frame dwadzieścia osiem sztuk.
O. O.
Ładny lód. Tu zamknięte drzwi.
No znowu się zapadł, spadł. To też.
Trzeba uważać, żeby tu min jakiś nie było. Ty słyszysz to, co ja? Bo ja słyszę świnie.
Świnie?
Mhm. Chrumkanie słyszałem.
O, pistolet, wooden club i naboje. Prawy. A nie mogę, bo kamienia. I siekierkę można modyfikować?
Tak.
I na co ja to zmodyfikuję? Coś trzeba włożyć pewnie, czy coś.
Tak, modyfikator.
Nie, nie wiadomo czym.
No chrumkanie słyszę.
A, teraz też słyszałem.
Ty, trzynaście silver nugget, dwa y, raw diamond i rękawiczki.
Ty, ale zobacz, nawet ta skrzynka się inaczej nazywa. Hidden Stash.
Tak. Ty, można było tutaj od dołu wejść.
A.
Normalnie.
Jedzie. Autostopem.
Weźmy sobie ten, na bagażniku usiąść.
A mogłem wskoczyć. Czekaj, stój. Bo skoczyć to mogę na ciebie, ale czy pojadę?
Oj, nie wiem, czy nie zbagujemy serwera.
Nie, jednak.
Zobacz, już domek widać tam.
A nie.